Then it is to war you will lead us. You are a fool. You would throw away nearly a century of prosperity over a few squalid settlements in the West?
I was there, Tratos. I saw the devastation. The arrows came like falling stars upon the village. They gave no quarter. If we do nothing, we will destroy ourselves again.
Everyone here is aware of your suffering, Garadan. But this is not then. This is not the rage.
I must echo the words of Lord Val. We are not yet at
War. We are at war. The tribes have broken Margoth's wall. They've shattered our border defenses and are spilling through like water through a breach. Several trading posts and merchant towns have been destroyed, wiped from the face of Norren. They are not a rabble, they are an army, a horde, and they are on the march to Margoth itself.
Make no mistake, members of the Council. We are already at war.
My friends, noble lords, peace. You are magi, one and all. Calm yourselves.
My lords, heed me. We must meet this threat here and now. We must draw the line and hold it.
My lords, it seems whether or not we would have it, war is upon us. But it need not be a repetition of dark times past. Castle Margoth is the key. We stop the tribes there. We halt their advance and push them back to the Howling Plains.
How, Lord Karen? How can we do this thing?
You forget yourself, Tratos. We are magi, are we not? We rule from the Obsidian Tower and command no small measure of power. One among us must go to Margoth.
I am High Lord of the Council, my lords. It is to me that this task must fall. I will go to Margoth and do what must be done.
It is not long now, my lord. Margoth is within reach at last.
Let us hope we've not tarried too long. The beasts will not wait for us, Captain.
Witajcie w kolejnej części Armies of Exigo. Eee, jak widzicie, grafika się poprawiła, ponieważ przerzuciłem się z... Zaraz sobie zaznaczę na tego. Przerzuciłem się z Frapsa na Bandicama i Zabiera on o wiele mniej e, pamięci, mniej, mniej F P S-ów zjada, dzięki czemu e, dorzuciłem cienie, bo ogólnie grafika wysoka, a niska jest, jest niewidoczna praktycznie. Nie jest to e, na przykład bodajże mm, Command and Conquer Red Alert trzy, o ile dobrze pamiętam.
There is no time to delay. The beast
Ma świetną grafikę na najwyższych, e, na najwyższych ustawieniach. Po prostu boską.
Look to the mountains, a cloister.
hidden from plain sight.
Mhm. Musimy się do tego klasztoru dostać. Ta misja będzie...
Ogres, my lord, we cannot take them.
Teraz musimy ominąć. Ta misja będzie chyba stosunkowo długa z tego, co mi się wydaje, bo jeśli mamy tutaj biegać po tunelach,
These lands are dug during the rage. Action is needed. There is no time to
więc podzielę ją na jakieś dwie części. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Ogólnie chciałem zakomunikować, że będę robił dodatkową serię gier, w sensie F P S, R, kolejny R T S, może coś, coś w tym rodzaju.
You will get no further.
Sprawdzę sobie gry, które chętnie bym zagrał kolejny raz, jako że... Znaczy kolejny raz, jako żeby wrócić sobie miłe wspomnienia z tej gry.
Action is needed. I sense the enemy.
Żeby wrócić sobie miłe wspomnienia z tej gry.
Swift action is needed.
Znaczy z tej gry, akurat z różnych gier.
There is no time to delay. We must move swiftly.
I chcę wybrać parę tytułów, które wam zaproponuję w krótkim takim filmiku
There is no time to delay. We must move swiftly.
na kanale. Zaraz obok tego,
We must move swiftly.
który będzie tym dodatkowym.
Action is needed.
Znaczy on będzie dodatkowym do tego, co w tym momencie nagrywam.
There is no time to delay. I sense the enemy.
My lord!
To arms! There is no
Musimy tu ich pokonać. Tak. Oczywiście to nie będzie tak, że nie pozwolę wam wybrać gier na przykład.
My lord, your help is well received. We were in need. The beasts fight with a ferocity we have not seen.
So we have noted. I am Alrek D'Orey, noble sir. We are glad to have arrived in so timely a fashion. Would we had been here sooner.
We had word that the Council had sent a mage to us. We set forth from the keep in hopes of meeting you. Margoth is besieged and their patrols control the countryside. We sought to intercept you, and then this. We were expecting a larger force, my lord.
Do not despair, sir. I have other means with which to meet our enemy.
So be it.
Now, Margoth, you were saying it is besieged?
There are tunnels, my lord, underground passages into Margoth.
Then you must lead on, sir. By what name may I call you?
I am Dunhelm, my lord, second mark of the Garrison Command.
Well, Sir Dunhelm, consider yourself bound by honor and tradition to the Council of Mages, and in service to Norren. Let us quit this place. Take us to Margoth. The ancient magic guides me. I sense the enemy.
Orders, sir?
I am here.
They will bring reinforcements.
I do what is my duty.
Aj.
Action is needed. We must move swiftly.
No dobra, nie udało mi się. Niech oni się wycofają. A jedynka zaraz przyjdzie.
The enemy must be met.
Okej, puszczaj. No puszczaj! Boże, co za burak. Nie mogę rzucić tutaj o tak o, ponieważ zaatak-, z, e, uszkodzę własne jednostki, a tego bym właśnie nie chciał,
We must move swiftly. Swift action is needed. There is no time to delay. We must move swiftly.
ponieważ stracę, mogę stracić niektóre jednostki.
There is no time to delay.
Okej.
Orders, sir?
I do what is my duty.
Where shall I set my pike?
I sense the enemy. We must move swiftly. Swift action is needed.
Właśnie mamy te dodatkowe skrzynki.
Swift action is needed.
Where's the fight?
The enemy must be met. We tread lightly here. Form up, stay close. Be mindful of traps.
Mamy ten. Na razie niech oni zostaną raczej,
I do what is my duty.
ponieważ ciężko jest mi...
We must move swiftly.
Albo zaraz... Okej, jedynka niech będzie.
I am eager.
E, wpuścimy tutaj tego, ponieważ w jedynce jest...
Orders, sir?
W jedynce jest miejsce dla jednego, więc lepiej mieć więcej niż mniej, prawda?
The ancient magic guides me. There is no time to delay. We must move swiftly.
Wojska.
Okej, daliśmy radę.
Swift action is needed. We must move swiftly. There is no time to delay.
Zapytacie, kurczę, zapytacie na pewno czemu, e, czemu chcę tylko takie gry, które sam wymienię, tak?
I sense the enemy. I sense the
Ponieważ jest taka sytuacja, jeśli e, nie grałem w tą grę, a ktoś chce, żebym ją zrobił jako zagrajmy, e, nie ma najmniejszego problemu moim zdaniem, ale jeśli gra nie będzie mi się podobać, będzie przez to e, w jakimś na przykład stopniu,
swift action is needed. I sense the We must move swiftly. I sense the enemy. Helm. Ahead, a way out. We must move swiftly. Swift action is needed.
jakby to powiedzieć, nie będzie mnie przyciągała w ogóle, to nie będę mm, się
There is no time to delay. We must move swiftly.
You are met in peace, Lords of Norel.
dobrze przy niej bawił.
I am the abbot of this abbey.
I ogólnie będzie to bardzo sztywne.
The Beastmen, they have not harried your chapel?
A większość gier, które zaproponuję wam, wiąże się z pewnymi jakimiś historiami,
This is holy ground, mage. You have wounded, let my brothers tend to them.
With gratitude, reverence.
z, z, z gamingu, z, z mojego gamingu, z ogólnie grania na,
I am Aya's servant.
I am here.
na komputerach.
Swift action is needed. There is no time to delay.
Where's the fight?
I carry the light.
Orders, sir?
Ogólnie na komputerach.
We must move swiftly. Swift action is needed. I sense
Też bardziej i bardziej je znam i bardziej są dla mnie one przyjemne niż na przykład granie powiedzmy w WoWa, chociażby na jakimś, nie wiem, pirackim serwerze, granie w WoWa, którego po prostu nie lubię.
action is needed.
Też polecam swojego bloga przede wszystkim, polecam swojego bloga na, na moim kanale, jest na wejściu w mój kanał jest link do niego.
There is no time to delay.
Nazywa się Gaming, jak ty to widzisz.
We must move swiftly.
I planuję napisać artykuł dziś lub dzisiaj już nie raczej, bo jest strasznie późno, ale jutro, jutro zacznę pisać i w środę dokończę.
Swift action is I sense the enemy. Swift action is needed. There is no time to delay.
Będzie to chyba artykuł o tym, dlaczego gry nudzą. Nowe gry, nie chodzi mi o, o stare gry, tylko o nowe.
We must move swiftly. There is no time to delay.
A następny to dlaczego nie lubię WoWa.
I sense the
To może, to może wstrząsnąć niektórymi ludźmi.
This is not good. That was the only direct passage to Margoth.
Ale powiem wam, mm, dlaczego właśnie nie lubię WoWa na przykład.
The southern passage is open, but it leads to the village of Rivos.
How close to the keep is this Rivos?
Mm, Okej.
Some ways, High Lord, but there is some chance that the invaders have already sacked the village.
Ogólnie nie lubię WoWa strasznie za to, że e, straszny hype na niego był.
There is no time to
Był straszny hype.
We must move swiftly.
Gierka wtedy wprowadziła jakieś innowacyjne takie rzeczy. Ja wtedy nie byłem za bardzo, jeśli chodzi o gatunek M M O, jakiś taki obcykany strasznie.
We must move swiftly.
You need as you wish.
Cykany jakiś taki strasznie, ale e, lubiłem pograć. Lubiłem pograć sobie w M M O. To mam zabarykadowane, tak. Dobrze, pójdziemy na razie bez tych kapłanów, a potem doprowadzimy wszystko.
Swift action is needed. There is no time to delay.
Tu chyba zaraz ta wioska będzie, mi się wydaje, bo oni mówili o jakiejś wiosce.
There is no time to delay.
Okej. Zrobimy tak, że ja tutaj zakończę, będzie to jedna część, a druga część będzie właśnie... Okej, gdzie ci kapłani? A druga część będzie, będzie następną.
Our forces are under attack.
What news have you of Margoth?
It is besieged. None have breached the forces of the Beastmen. Kobolds, goblin kind.
The machine, Old Bones. Tell them about the machine.
The beasts are constructing some demonic device. We have seen it spit fire and rocks that have shattered walls, destroyed entire homes.
Siege engines. Oh.
They have truly come to destroy us, Dunhelm. Very well, we shall show them of what we are made. This village must be fortified and rebuilt. We'll not leave a ruin for them to gloat over.
Okej, w tym momencie zapiszę grę i mm, będę kontynuować ją później. Ogólnie mamy cztery takie jakby obozy, które musimy zniszczyć, tak jak tutaj, o ile uda mi się jeszcze zobaczyć, zanim budują wieże, wieże oblężnicze. A chyba musimy ją wykorzystać potem do swoich celów, a już mi tu zanika. Chyba można ją potem wykorzystać do własnych celów, osadzając e, kogoś. Tu wieża zwiadowców. E, takiej opcji, tak? Zobaczymy. Może nie. Podejdziemy. Um, będzie tylko częścią, częścią, jedną, jedną częścią. Postawię te dwie wieże tutaj i na tym zakończymy tą misję. Um, ponieważ będzie to dłuższa misja, tak, będę musiał o wiele dłużej to e, z nimi walczyć i nie chcę tego robić, nie chcę przeciągać filmiku na pięćdziesiąt minut, czy uważam, że lepiej zrobić dwudziestominutowy, e, powiedzmy treściwy filmik, chociaż on tutaj akurat w tym odcinku nie miał, nie, nie miał za bardzo jakichś takich szalonych komentarzy czy, czy jakichś ciekawych sytuacji, ale jest to przedsmak tego, co potem się <laughs> będzie działo, więc e, naprawdę warto, warto zobaczyć kolejną część.
Więc e, w tym momencie wieża się zaraz zbuduje. Z powrotem go wrócę tutaj, tutaj i dziękuję wam za oglądanie pierwszego od-, odcinka, pierwszej, pierwszej części trzeciego odcinka. Pozdrawiam was.